Witam bardzo serdecznie, z tej strony Trolek i to będzie mój pierwszy film nagrywany z Need for Speed Worlda. Na razie single player, y, pościg z policją, pobawimy się trochę. Na razie mam trzeci poziom poszukiwalności, ale pobawimy tutaj się do piątego, mam nadzieję, że mnie nie złapią. Miałem zamiar y, grupowy pościg, y, grupową ucieczkę nagrywać, ale oczywiście y, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że tego nie nagram, bo oczywiście musi wyrzucić mnie cokolwiek. Raz Need for Speed, raz karta, karta graficzna, a raz, nie wiem, wszystko, wszystko po prostu się ścina, wyrzuca mnie cały czas, więc na razie nagrywam ucieczkę przed policją. Grafiki niestety nie zaznacie tutaj jakiejś wybitnej, ale to za sprawą Frapsa i tego, że mój komputer nie jest jakiś wybitny. No, ale będzie nieźle. Jakoś spróbuję to zatuszować, jak to się mówi. Po, pościgamy się kilka minut z policją. Co mi tam? Trzeba zniszczeń jak najwięcej narobić. Lubię Dodge'a Chargera, to jest Dodge Charger Super Bio, malowany na naszą flagę narodową. I nim można taranować każdą policję. A, chyba, chyba mnie zgubili, idioci. Niestety policja na początek nie jest zbyt ogarnięta i właśnie się zdarza coś takiego jak tutaj, że stoi po prostu przede mną i nie wiem, na co czeka. A, puknę sobie. No i w sumie na razie będzie to pierwszy filmik, potem prawdopodobnie nagram coś z wyścigów albo z pościgów, jak wreszcie będę, będę w stanie to zrobić. Yy, yeah. No to będzie ciekawie, bo już jest czwarty poziom zagrożenia, już dwie kolczatki leżą, już robi się coraz bardziej niebezpiecznie. Nagrywam cały czas to, bo niestety inaczej nie mogę innego wyścigu, bo mi wszystko wyrzuca. A, nie spychaj mnie. No, chyba żarty jakieś. No! Come on! Dobra, odwróciłem. Jest dobrze. Jest nawet dobrze. <clears throat> Teraz ja zepchnę. Mam moc, mam masę. Niestety nie jest to auto na wyścigi, nie jest to auto na dragi. Za wolno się rozpędza, za mała prędkość maksymalna, bo to tylko dwieście osiemdziesiąt cztery w aktualnym tuningu moim. No i dlatego jeżdżę z policją, bo jest dosyć ciężkie i można przesuwać wszystkie auta. Need for Speeda, jakby się ktoś pytał, gram już niedługo w sumie, mam ten dwudziesty dziewiąty poziom, ale zasadniczo zaczynałem jeszcze jak Need for Speed był betą, tylko miałem bardzo długą przerwę od niego i dlatego stąd mam w sumie tego Dodge'a Chargera, bo teraz jest nie do kupienia za, za pieniądze uzbierane w grze, ale za to mogę sobie poszaleć teraz i pocieszyć się tym super autem. Muszę się wrócić po tą blokadę, bo oczywiście znowu mnie zgubili. No, nie mogę tak szybko skończyć tego pościgu. No, jest.
Teraz, teraz się wbije. Albo nie. Ominę. Jak teraz mnie policja nie dogoni, to chyba żartują. Ja jadę tylko dwieście dwadzieścia. Jest, jest blokada, jest blokada. I będzie podwójne zniszczenia coraz większe policyjne. Mam nadzieję, że nie złapią mnie pod koniec tego filmu, bo już się robi ciekawie. Jest piąty poziom zagrożenia, zaraz wyjadą super auta. Będzie bardzo ciężko, a ja wyjadę na autostradę. A, ciężko je przesunąć. Dobra, jedziemy. To będzie bardzo ciekawe, więc nie przełączajcie odbiornika. Znaczy nie wyłączajcie YouTube'a. A, taka policja to se może. No nie, no uciekłem. Kurczę. Tak, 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 tak ciężko pościgać się chwilę z policją. Chcę tak z dziesięć minut pobie-, pojeździć sobie. Bo co, co to tam cztery minuty pościgu. Ogólnie, jak wam się będzie podobał Minecraft albo Need for Speed, dajcie o tym znać w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie i nie wiem, piszcie, odpiszę na pewno. Nie mam zbyt wiele zajęć, nie mam zbyt wiele fanów, więc na pewno odpiszę. Jak coś, to poszukajcie także mojego, mojego fanpage'a na Facebooku. Aha, ale przyłożył. Nie, no, no to, to, to jakiś żwir jest. Jedziemy. Nie możemy tak łatwo się dać. Nie po to nagrywam filmik, żeby paść w czwartej minucie. Nie no, lipa. cztery i pół minuty. Mój rekord to dwanaście minut <laughs> ucieczki, ale to już była masakra. To się jeździ, jedzie i jedzie. Hmm, chyba się kręcę w kółko. <laughs> No to wyjedziemy gdzieś. Ups. Wyjedziemy gdzieś dalej. trzydzieści pięć radiowozów jest zainteresowanych moim pościgiem, za mną pewnie koło dziesięciu, więc robi się coraz ciekawiej. A nie mogę im tak łatwo uciec. Znowu kolejna blokada, którą można ominąć. Jak oni stawiają tą blokadę? W Polsce to już by mnie dawno złapali. Co to za amerykańska policja? Jakaś lipa. A bardziej przeszkadzają te samochody na drogach niż ta policja. A zobaczymy. O, jeszcze mnie popchnęli. No i zaraz będzie skasowany kolejny. Jedziemy. Tutaj się kończy praktycznie jeden pościg dla klasy C, Team Escape, więc tutaj znam te okolice dosyć dobrze. I wiem, że zaraz będzie masakra. Masakra, bo tutaj zawsze stawiają blokady jakieś. Mm, pojadę w stronę plaży, bo dosyć znam ten rejon. O, postaram się ich gdzieś tu zatrzymać. Już pięć i pół minuty. O ja pierniczę. No, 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 no! Czwórka! Jedziemy. Nie złapali mnie jeszcze. To dobrze.
Dochodzi sześć minut. To dobrze. Coraz ciekawiej się robi. Z każdą minutą będzie coraz więcej radiowozów, chyba że skasuję zaraz coś. Mapa, mapa. Następny będzie niedługo już. No. Mówiłem, że bardziej blokuje policja niż te radiowozy, co jeżdżą w cały świat. Tu jest wy- wybrzeże. Tutaj będzie pączki. Pączki, uwielbiam pączki. O ja. Zablokowałem się na jakimś pikselu. Nie, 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 nie. Został jeden. Będzie końcówka. Nie, nie, nie. Nie ucieknę im tak. O ja dziękuję. Teraz jak wyjadą. <laughs> O kurczę. Blade. O ja. No to świetnie. To już jest po mnie. Fajnie. No to <laughs> tyle było. Tyle było mnie w Need for Speedzie. To już koniec. Złapany. Dobra, to byłoby na tyle w sumie, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Straciłem pieniądze, zniszczyłem auto i nic nie wygrałem. Szczęście mi jak zawsze dopisuje. Żegna wszystkich z Need for Speeda Trolek. Cześć!